Bogusław Górski. Pełnię kilka funkcji, więc nie będę ich wymieniał, żeby nie tracić czasu. Temat, który chciałem przedstawić, można by było zawrzeć w jednym slajdzie. W trzech. Początek, ten treściwy i ostatni. Ponieważ mam przynajmniej 5 minut, to chciałem go troszeczkę bardziej rozbudować i rozszerzyć. Pokażę Państwu 10 slajdów czy 12, z czego ostatni najważniejszy. Wprowadźmy definicję, czy też przypomnijmy sobie definicję pojęcia innowacja. Innowacja jest niczym innym jak posiadanie pomysłu albo gotowego wyrobu lub też istotnie zmienionego wyrobu, który pozwala efektywniej działać lub zwiększa zakres tych efektów. Przedsiębiorczość to nic innego jak poszukiwanie i patrzenie na rynek, co już jest, i poszukiwanie nowych, bardziej efektywnych rozwiązań, które przyniosą oczywiście odpowiednie skutki, również biznesowe. Jeżeli zgodzimy się na ten schemat, który teraz pokażę, jeśli chodzi o elementy, o puzzle całego obrazka, który będzie innowacyjną przedsiębiorczością, i wprowadzimy opisy do tego schematu, potrzebujemy jakiś pomysł, innowację, czyli nowy lub ulepszony wyrób, usługa, proces, kapitał, wytwórcę, który będzie realizował, rynek i komunikację z użytkownikiem. To jest pewna nowość, która na rynku się pojawia i która jest koniecznością, oraz to zaplecze badawczo-rozwojowe. W dzisiejszych czasach bez zaplecza badawczo-rozwojowego nie można mówić o stabilnej sytuacji na rynku. Oczywiście to zaplecze stanowi tylko i wyłącznie aparatura. Aparatura bez właściwej operacji, bez właściwych opisów wyników tej działań, wyników doświadczeń na tej aparaturze też niewiele znaczy. Zatem potrzebna jest obsługa, wysoce wykwalifikowana obsługa z wiedzy interdyscyplinarnej. Jeżeli się zgodzimy na ten schemat uproszczony, to chciałbym Państwu pokazać na przykładzie Probioticsu, jak to wyglądało przez ostatnie kilka lat w realizacji. Innowacja, probiotechnologia SCD. Innowacyjna, za chwilę o tym dlaczego. Środki własne i środki wspólnotowe jako ten kapitał, który był potrzebny, żeby to wszystko ruszyło. Kto jest beneficjentem? ProBiotics Polska, jeśli chodzi o środki wspólnotowe, ale beneficjentami są również BioWorld jako jednostka dystrybucyjna oraz Regionalne Centrum jako licencjonobiorcy ProBiotics Polski. Mamy rynek, stworzony został rynek.
Dzięki wysiłkom wielu. Jest użytkownik, jest komunikacja pomiędzy użytkownikiem a wytwórcą i dystrybutorem, system czy portal komunikacyjny Wici. Jest laboratorium Probioticsu, które obsługuje wykwalifikowana kadra oraz współpracujemy ze światem nauki. Czy to jest gwarancja sukcesu na rynku? Probiotechnologia. Co to takiego jest? To jest słowo, którego Państwo w Google'ach jeszcze w Wikipedii nie znajdziecie. Jest to nowe określenie i zawiera w sobie wytwarzanie niemodyfikowanej genetycznie kompozycji pożytecznych mikroorganizmów i ich metabolitów zawartych łącznie w fermentowanej mieszaninie z naturalnych składników. Po co? W celu poprawy efektywności bioasekuracji w rolnictwie, w rewitalizacji i ochronie środowiska oraz wokół człowieka. Po co? Dla poprawy zdrowotności i jakości jego życia. Pytanie podstawowe, na czym polega innowacyjność probiotechnologii? Paradoksalnie polega tylko na przyznaniu tego faktu, że matka natura już wszystko za nas wymyśliła. Więc naszym obowiązkiem naszej grupy, naszego kręgu Zdrowa Ziemia pozostaje obserwacja tego, co i jak natura działa, żeby można było od niej to zaczerpnąć, wykorzystać dla naszego dobra i dla naszego bezpieczeństwa. Probiotechnologia jest konkurencyjna. Na pewno. ProBiotics Polska został wybrany jako jeden z uczestników projektu realizowanego w ramach siódmego ramowego projektu. Chodzi o rewitalizację, o fitoremediację gleb zanieczyszczonych na Śląsku metalami ciężkimi, po to, żeby przywrócić jej zdrowotność i wykorzystać ten element, którym będziemy przywracali jej zdrowotność, czyli produktami, wyrobami w celach uzyskania energii wysokoenergetycznych upraw. Kapitał, tak jak powiedziałem, ze środków własnych, ale środków własnych nigdy nie jest wystarczająco dużo. To wsparcie z Unii Europejskiej jest potrzebne. Jeśli jest dobrze wykorzystanie i w słusznej sprawie, kolokwialnie mówiąc, służy. To jest projekt, dzięki któremu w firmie ProBiotics powstała wytwórnia probiotyków. Czyli mamy beneficjenta jako wytwórcę, wytwórnia probiotyków ProBiotics Polska, część Infrastruktury wytwórczej powstała dzięki wsparciu, część infrastruktury badawczej też dzięki wsparciu środków unijnych powstało. Czyli wszystkie elementy mamy, brakuje jeszcze wdrożenia probiotechnologii, czyli wyrobów probiotycznych. I tutaj, jak Państwo sami wiecie, tych wyrobów jest coraz więcej, ich przybywa, tych rozwiązań indywidualnych, ukierunkowanych jest coraz więcej. Ten kanał komunikacji z klientem, z użytkownikiem, platforma MVici, on się rozwija cały czas, rozwija się i niestety potrzebuje też dokapitalizowania. Dwa projekty, które są prowadzone przez BioWorld dzięki zaangażowaniu głównie Rafała Białowąsa, ale i pozostałych osób, są realizowane te dwa projekty w ramach rozwinięcia tej platformy komunikacji z użytkownikiem. Ważna rzecz, o której nie możemy zapomnieć i na pewno nikt tutaj nie zapomina w tym gronie, to jest świadomość. To jest kształtowanie świadomości społeczeństwa przez edukację, ale ta edukacja nie może spoczywać tylko i wyłącznie na Ministerstwie Edukacji Narodowej. Jest zbyt szybko się zmienia, zbyt duży mamy dostęp do informacji, zbyt szybko wiemy o rozwiązaniach, o wynikach badań, żeby samo Ministerstwo Edukacji mogło nadążyć za tymi zmianami. Więc to spoczywa również i na państwu, na kręgu Zdrowa Ziemia. Rośnie również świadomość wytwórców. Są dwie rzeczy. To jest potrzeba kooperacji, czyli współpracy wytwórców, którzy zajmują się daną dziedziną. I to jest konieczność wsparcia użytkownika. Probiotechnologia wymaga obserwacji. Probiotechnologia to nie jest, to nie są standardowe przez ostatnie lata rozwoju. Otrzymujemy takie wyroby, gdzie po prostu ich użytkowanie jest wiadome, środki toksykologiczne, środki toksyczne wiadomo jak działają, więc zawsze działają i nie ma z tym problemu. Probiotechnologia działa, ale wymaga obserwacji, wymaga interakcji ze środowiskiem, między środowiskiem a użytkownikiem. Także również między użytkownikiem, jeśli to jest zastosowanie dla nas samych. Też musimy obserwować efekty. Ta świadomość wytwórców rośnie i przykładem tej rosnącej świadomości jest powstanie Polskiej Izby Technologii Wyrobów Naturalnych. 130, jak tutaj było wspomniane, przedsiębiorstw już, ale serdecznie zapraszamy. Innowacyjna przedsiębiorczość gwarancją sukcesu.
Tak, ale pod jeszcze dwoma warunkami. Po pierwsze, kiedy realizowana jest w odpowiednim czasie i momencie. I wydaje mi się, że Państwo też to czują, że obecny czas to jest tak naprawdę jedyny i chyba lepszego nie będzie dla probiotechnologii w historii. To jest bardzo dobry moment na to, żeby probiotechnologia była wdrażana w jak najszerszym zakresie. I drugi warunek, równie ważny, jak każdy z tych elementów pozostałych, to jest profesjonalizm ludzi, którzy działają w tym kierunku. Niełatwo ten profesjonalizm we wszechświecie, w świecie naszym też nie. Dlatego chciałbym podziękować wszystkim, którzy do tej pory nas wspierali i uczestniczyli w budowie tego dzieła. I oczywiście proszę o kontynuację. Jeszcze jedna rzecz, to ostatni slajd, który chciałem Państwu pokazać, a który łączy się z głównym daniem dzisiejszego dnia kongresu, czyli otwarcie Instytutu Technologii Mikrobiologicznych. Instytut Technologii Mikrobiologicznych jest super bolidem Formuły 1. Silnik skonstruował wspomniany Szymon Powałowski. Organizatorem pozostałych elementów tego bolidu są wspomniane osoby, które tutaj wcześniej zostały wymienione i wiele innych. Sam bolid jednak nic nie znaczy. My potrzebujemy w Instytucie Technologii Mikrobiologicznych wykwalifikowaną kadrę pracowniczą. Mogą Państwo zobaczyć sami lub zobaczą w czasie relacji naszą kadrę. Na razie to tylko 3 osoby. Wszystkie są młodsze ode mnie. To są młodzi ludzie, ale ambitni, chcą coś robić, bawi ich ta praca. Przyjechali z Warszawy, ze Śląska, z innych wielkich miast, przyjechali do Turku, czyli tak naprawdę na wygnanie. Przepraszam, panie burmistrzu, ale to tak dla wielkomiejskich tak to mniej więcej się odbiera. Czyli to są ludzie, którzy wiedzą, co chcą. Problem polega na tym, że ich doświadczenie obecnie jest niewielkie, cokolwiek by o nim nie powiedzieć, ile staży nie zrobili. To są młodzi ludzie. Oni wymagają ukierunkowywania i wymagają zwiększania doświadczeń. Współpraca ze światem nauki. Tutaj chciałbym być, jeśli do tej pory uważał ktoś z Państwa, że jestem niepoważny w tym, co mówię, to teraz chciałbym być przez chwilę poważny. I bardzo proszę, żeby to gdzieś zapadło. Zwracam się do ludzi, nie tylko profesorów, ale do ludzi, którzy w ten sposób naukowy patrzą na świat. My potrzebujemy wsparcia.
Wsparcia nie tylko w Radzie Naukowej, czyli od strony nie tylko wykorzystania Państwa wiedzy, ale potrzebujemy również Państwa chęci do tego, żeby tą naszą kadrę pracowniczą w Instytucie Technologii Mikrobiologicznych podnosić jej kwalifikacje. My potrzebujemy naprawdę pomocy. Czymżeż ten instytut może się stać? Może się stać dla Kręgu Zdrowia Ziemia. Ten instytut na pewno za niedługo być może będzie jedyną tarczą, ale również i orężem. Więc bardzo bym prosił ewentualnie o przemyślenie swoich możliwości i o udzielenie nam absolutorium i ewentualnie poparcia w tym, co chcemy zrobić. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie doktorze. Jestem państwu winien.